Dobry wieczór. Godzina 22. Zapraszam na kolejny odcinek Trudne pytania, trudne odpowiedzi. I dzisiaj poszukamy odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak trudno powiedzieć przepraszam? Słowo przepraszam wydaje się proste, ale w praktyce wiele osób ma trudności z jego wypowiedzeniem. Przyczyny tego problemu są głęboko zakorzenione w emocjach, psychologii i relacjach międzyludzkich. Przyczyny trudności powiedzenia przepraszam. Pierwsze to lęk przed utratą twarzy. Przyznanie się do błędu może być postrzegane jako oznaka słabości. Ludzie często boją się, że przeprosiny sprawią, że stracą szacunek w oczach innych. Przykład. W pracy osoba może obawiać się, że przyznanie się do błędu wpłynie na jej reputację jako profesjonalisty. Drugie to ego i duma. Nasze ego często broni się przed uznaniem, że mogliśmy popełnić błąd. Ludzie nie chcą czuć się gorsi ani winni, co prowadzi do unikania przeprosin. Trzecie to lęk przed odrzuceniem lub konfliktem. Niektórzy boją się, że przeprosiny nie zostaną zaakceptowane lub zostaną odrzucone. Ten strach może paraliżować i prowadzić do unikania trudnej rozmowy. Kolejny to brak umiejętności emocjonalnych. Wiele osób nie zostało nauczonych, jak wyrażać skruchę w sposób zdrowy. Może to wynikać z braku wzorców w rodzinie lub kultury, która nie wspiera otwartej komunikacji. Kolejne to utrwalone przekonania. Niektórzy wierzą, że przepraszanie to oznaka słabości lub że przepraszam odbiera im władzę w relacji. Przykład. W toksycznym związku jedna ze stron może unikać przeprosin, aby nie oddać kontroli. Kolejne to niewłaściwe rozumienie odpowiedzialności. Część osób boi się, że przeprosiny są równoznaczne z przyjęciem pełnej winy za sytuację, nawet jeśli odpowiedzialność jest podzielona. Jak rozwiązać problem z powiedzeniem przepraszam?
Pierwsze to przedefiniowanie przeprosin. Zrozum, że przeprosiny to akt odwagi, a nie słabości. Są oznaką dojrzałości i odpowiedzialności za swoje czyny. I tu mamy ćwiczenie. Przypomnij sobie sytuację, w której ktoś cię przeprosił. Czy postrzegałeś tę osobę jako słabą, czy raczej odważną? Drugie to ćwiczenie empatii. Zastanów się, jak twoje działania wpłynęły na drugą osobę. Wyobraź sobie, jak mogła się poczuć. Empatia często pomaga przełamać barierę i ułatwia wypowiedzenie przeprosin. Kolejne to rozdzielenie przeprosin od winy. Przeprosiny nie oznaczają, że bierzesz pełną odpowiedzialność za wszystko, co się wydarzyło. Możesz powiedzieć: przepraszam, jeśli poczułeś się zraniony przez moje słowa. Albo nie chciałem, żeby tak to wyglądało, przykro mi. Kolejne to przygotowanie się emocjonalne. Jeśli masz trudności z przeprosinami, przećwicz je wcześniej. Powiedz przepraszam na głos przed lustrem lub napisz to na kartce, aby lepiej wyrazić swoje myśli. Kolejne to rozwijanie samoświadomości. Zastanów się, dlaczego tak trudno jest ci przepraszać. Czy wynika to z lęku przed odrzuceniem, dumy czy braku wzorców? Zrozumienie przyczyny to pierwszy krok do zmiany. Kolejne to budowanie odwagi na małych krokach. Zacznij od przepraszania w prostych sytuacjach. Na przykład, gdy przypadkowo kogoś potrącisz lub spóźnisz się na spotkanie. To pomoże ci oswoić się z wyrażeniem skruchy. Kolejne to skupienie na relacji, a nie na ego. Przeprosiny mogą odbudować zaufanie i wzmocnić relacje. Skup się na wartości tej więzi, zamiast na obronie własnego ego. Kolejny to rozwój umiejętności komunikacyjnych. Naucz się, jak wyrażać przeprosiny w sposób szczery i konstruktywny. Prawdziwe przeprosiny zawierają trzy elementy. Wyrażenie skruchy. Przepraszam za. Przyznanie się do błędu. Wiem, że to mogło cię zranić. Propozycja naprawy. Co mogę zrobić, aby to naprawić?
Ćwiczenie praktyczne. Napisz list przeprosin do kogoś, kogo zraniliśmy w przeszłości, nawet jeśli nie planujesz go wysłać. Wyraź w nim skruchę, przyznaj się do błędu i zaproponuj rozwiązanie. Zastanów się, jak się czujesz po napisaniu tego listu. Czy czujesz ulgę, czy pojawia się lęk? To może pomóc Ci zrozumieć swoje emocje związane z przeprosinami. Podsumowując, trudność z powiedzeniem przepraszam wynika głównie z lęku, ego i braku umiejętności emocjonalnych. Jednak przeprosiny są kluczowe dla budowania zdrowych relacji i rozwoju osobistego. Praca nad samoświadomością, empatią i komunikacją może pomóc przełamać te bariery i uczynić przepraszanie naturalnym elementem naszych relacji. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka trudnych pytań, trudnych odpowiedzi. Myślę, że część osób uzyskała odpowiedź na swój problem z mówieniem przepraszam, a to jest dosyć częsty problem. I jeśli spodobał się ten odcinek, proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. Oczywiście zapraszam jutro na kolejny odcinek naszego programu. A dzisiaj mówię Państwu dobranoc, spokojnych snów i udanego jutrzejszego dnia. Mówiła Ewelina Ebenberger.